Piotr Krztoń. Sędzia rozpoczął. Już za niecałe piętnaście minut prawdopodobnie będziemy wiedzieli, kto jest zwycięzcą świątecznego turnieju piłki nożnej chłopców rocznik dwa tysiące pięć. Przypomnę, czerwono-czarno-białe stroje. Drużyna przemiła, przesympatyczna drużyna z Wikielca. Na trybunach rodzice, między innymi Tomek Radziński, bardzo dobry piłkarz, już teraz oldboy. Chociaż nie widać po nim tego, że oldboy, bardziej wygląda na weterana. I po drugiej stronie drużyna prowadzona również przez oldboya Piotrka Krztonia, Akademia Piłkarska Stomilu Olsztyn. Max Radziński, numer cztery. Najlepszy strzelec tego zespołu, jeden z najlepszych piłkarzy tego turnieju. Kuba Krztoń, numer siedemnaście, w biało-błękitnych strojach. To już jest, proszę Państwa, poważne granie. Tu są już zaawansowani piłkarsko, zaangażowani, a przede wszystkim obydwa zespoły to są bardzo duże pieniądze. W przyszłości oczywiście. Zabrakło, zabrakło troszeczkę. Jest zawodnik numer sześć, od początku się przyglądam. Adam Zaborowski. Szybki, świetny technicznie, perełka taka. Bardzo dobry piłkarz. Zapewne wiecie Państwo, że ci chłopcy mają od kogo się uczyć w Wikielcu. Tam przecież jest Remek Sobociński, ponad czterdzieści lat, jeszcze gra czynnie w czwartej lidze. Jest Tomek Radziński, świetny piłkarz. Natomiast, natomiast yy, drużyna Akademii Piłkarskiej z Olsztyna, no to trenerzy teoretycy, bez większych osiągnięć piłkarskich, ale potrafią ich przygotować. Faul na Tomku Radzińskim, na Tomku, przepraszam, na Maksie Radzińskim. To, proszę Państwa, emocje, bardzo przepraszam Państwa, to wszystko przez emocje.
Jedź, Mati! Yeah!
Państwo widzieli, Mateusz Kamiński, piąta bramka w turnieju. Świetna kontra, położył obrońcę w długi róg i mimo świetnej postawy Marcela Bedry jeden zero, jeden zero dla Akademii Piłkarskiej Stomil Olsztyn. I dwa do zera. I ponownie Mateusz Kamiński. Proszę Państwa, nie po to się robi turniej, żeby go nie wygrać. Akademia Piłkarska jest organizatorem tego turnieju i w finale prowadzi dwa do zera. Ale jeszcze emocje przed nami, jeszcze pięć i pół, dziesięć i pół minuty do zakończenia meczu, a więc Wikielec ma szansę przynajmniej wyrównać. To są dwa bardzo dobre, wyrównane zespoły. Świetna interwencja bramkarza. Przypomnę, Rafał Fidurski z numerem jeden. I sześćset minut, sekund do zakończenia meczu. dziesięć minut. dziesięć minut szans na wyrównanie i dziesięć minut na utrzymanie zwycięstwa. Proszę Państwa, jest to dwudziesty siódmy mecz naszego turnieju. czterysta pięć minut dzisiaj piłkarze spędzili na boisku. dziesięć drużyn. Już wszystko wiemy o Losach ośmiu drużyn. Natomiast dwie drużyny jeszcze walczą o zwycięstwo. Bliżej tego zwycięstwa są piłkarze z Olsztyna. Z pełną świadomością mówię piłkarze, piłkarze, bo ich zaawansowanie i techniczne, i fizyczne uprawnia mnie do tego, żeby powiedzieć, że to są prawdziwi piłkarze już. Mimo że mają, proszę Państwa, po dziewięć, a niektórzy osiem lat. Połowa meczu. dwa do zera dla Akademii Piłkarskiej Stomilu.
Brawo! Brawo!
I proszę Państwa, któż by inny mógł zdobyć bramkę dla Wikielca, jak nie Max Radziński. Dwa do jednego. I emocje.
Kurde, no.
Pięć minut do zakończenia meczu. Dziewiąta bramka Maxa. Cztery, pięć i pół minuty do zakończenia meczu. I proszę Państwa, dwa do dwóch. I pytanie do Państwa, kto zdobył tą bramkę? Max Radziński. Dwa do dwóch. Mówiłem, że jeszcze będą emocje, że to nie jest koniec meczu. Prowadzenie dwa zero w naszym turnieju nie załatwia sprawy. Trzeba grać do końca.
Nie do tyłu.
Dwa do dwóch. Cztery minuty do zakończenia. I Państwo popatrzcie na zawodnika z numerem trzy, jaka ambicja. Noga boli. Walczy. Schodzi, daje szansę koledze. Kuba Sztoń. Adam Zaborowski z numerem sześć w pojedynku z Kubą Sztoniem.
Do przodu, Rafał.
Do przodu, Rafał!
Proszę Państwa, dwie minuty do zakończenia. Obydwie drużyny chcą wygrać w otwartej grze, ale wiemy, że kibice najbardziej lubią karne. Czyżby tym razem były rzuty karne?
Jedziesz, Kuba, jedziesz!
Kuba Sztorm, indywidualna akcja. Siła swego na jednego. Trzech na dwóch.
Mati uciekł, Mati uciekł.
Emocje już mało kto z Państwa ogląda na siedząco. Usiadł tylko Tomek Radziński, on jest spokojny.
Patrz, Kuba tam jest. Uderz tu, Mati.
Przypomnę, Marcel Bedna w bramce Wikielca. Minuta i dwadzieścia sekund do zakończenia. Dwie bardzo dobre, zdecydowanie najlepsze drużyny w turnieju.
Uciekaj, Mati, szybko! Jedziemy, jedziemy!
I ostatnie sześćdziesiąt sekund. Czy się rozstrzygnie, czy sędzia zarządzi rzuty karne?
Popatrz, popatrz! Ojej!
Pół minuty. I proszę Państwa, numer sześć, Adam Zaborowski, siedemnaście sekund do końca meczu. trzy do dwóch, ale to jeszcze nie jest koniec. To jeszcze nie jest koniec, proszę Państwa. sześć sekund.